Dzień dobry Państwu. Zakończy się prace związane z budową ostatniego etapu osiedla Zielone Wzgórze. Tym samym nasze osiedle nabrało już docelowego kształtu. W naszej ofercie w tej chwili pozostały dwa ostatnie mieszkania. Są to lokale o charakterze willowym, położone na pierwszym piętrze. I do jednego z takich mieszkań chcieliśmy Państwa dzisiaj zaprosić. Do mieszkań wchodzimy poprzez klatkę schodową, która obsługuje dwa mieszkania. Jedno z nich położone na parterze oraz drugie mieszkanie usytuowane na pierwszym piętrze, do którego właśnie wchodzimy. Mieszkania standardowo są wyposażone w drzwi antywłamaniowe. Prezentowane mieszkanie to duży 97-metrowy apartament. Składa się z kuchni w formie aneksu, z pokoju dziennego z możliwością instalacji kominka. Z salonu mamy wyjście na duży 15-metrowy taras ze wspaniałym widokiem na najbliższe otoczenie oraz dwóch sypialni. Mieszkanie ma charakter dwustronny, co gwarantuje dobre nasłonecznienie, jak również świetne przewietrzanie tego lokalu. W tej chwili jesteśmy w mniejszej sypialni i w większej, z widokiem w stronę zachodnią, czyli na naszą wewnętrzną uliczkę. W mieszkaniu zaprojektowano dużą 6-metrową łazienkę doświetloną oknem. Lokal jest ogrzewany za pomocą indywidualnej kotłowni gazowej. Ogrzewaniem sterujemy za pomocą termostatu umieszczonego na ścianie. Drugi poziom stwarza nam szerokie możliwości w zakresie zagospodarowania tej powierzchni. Możemy tu zaaranżować dodatkową sypialnię, pokój gościnny, jak również pracownię. Pomieszczenie jest doświetlone z dwóch stron. Z jednej strony poprzez okno połaciowe, które stanowi jednocześnie wyłaz kominiarski, a z drugiej strony poprzez lukarnę. Osiedle ma zamknięty charakter. Dostęp ograniczono tylko dla mieszkańców osiedla. Jest on możliwy po wybraniu odpowiedniego numeru na domofonie. Na kondygnacji podziemnej usytuowane są garaże i pomieszczenia gospodarcze.
Do naszego pomieszczenia przynależy pomieszczenie gospodarcze o powierzchni 25 m2, w którym zamontowany jest piec gazowy z zasobnikiem o pojemności 120 litrów, a także garaż zamykany bramą segmentową o powierzchni 20 m2.